Cześć kochani! Witajcie na naszym kanale. Przychodzę do Was trochę po małej przerwie. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, że mnie trochę nie było. Ale wiecie, jakoś tak straciłam motywację na chwilę. Także dziękuję, że jesteście ze mną, że daliście mi to wsparcie. I dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, którym właśnie Wam obiecałam. A mianowicie będą to sukienki takie sylwestrowo-świąteczne, że tak powiem. Nie będą to typowo takie, wiecie, sylwestrówy, same cekiny, bling bling, tylko bardziej takie spokojne, wyjściowe, yy, bo nie wiem, czy w tym roku w ogóle odbędą się jakieś sylwestry huczne, a nawet jeśli nie, to w taką sukienkę śmiało na domówkę, wiecie, możecie wyglądać elegancko, troszkę sexy, albo po prostu zwyczajnie yy, w sukience już będziemy się jakoś troszkę lepiej po prostu czuły w ten dzień niż jak dotychczas w tych <laughs> wiecznych dresach. Spójrzcie, coś się tutaj mieni. <laughs> Dobra, paczuszka jest z Latiki. Oni mają po prostu ogrom. Kurczę, trochę się zasmuciłam, bo e, zrobiłam zamówienie, zamówienie przyszło i zobaczyłam na ich stronie, że dodali nową kolekcję sukienek. No niestety. <laughs> Ja może po prostu jak mi się uda, zrobię kolejne zamówienie, jeśli w ogóle Wam się spodoba taki e, haul. I zobaczymy, co tam w ogóle mają nowego. Bo mają, bo mają. Hops, o Jezu, są tu cekiny. Zapomniałam, że, że coś tu się takiego pojawi. Oczywiście wszystko przepięknie zapakowane. Dobra, mamy pierwszą sukienkę. Od razu Wam podam e, rozmiar i cenę. Eseczka sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. To jest ta troszkę świecąca, ale ładny kolor. Aha, ona jest taka, że na jedno ramię. Spójrzcie, kamera przepięknie oddaje tutaj piękno tej, tej kiecki. Jest to sukienka na jedno ramię. I taka myślę, że będzie za kolano. Tył gładki na zameczku. Ale ładny kolor. Mm. Ciekawe, czy mi będzie ładnie w takim kolorze. Ale przepiękna. Fajnie, fajnie, kurczę, przyszło to wszystko niewygniecione. Co tu mamy? Coś we fiolecie. Rozmiar również S, dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Oni mają takie, kurcze, oryginalne te wzory. No całkiem inne, po prostu takie niespotykane. Mam nadzieję, że coś Wam się spodoba. Ta sukienka jest taka fuksjowa. Z dekoltem takim tutaj. Mamy tutaj po lewej stronie marszczenie na cienkich ramionkach. I ona chyba też będzie coś do kolana. Tak przynajmniej wizualnie widzę. I mamy tutaj taki rozporek. Także wiecie, nóżką, nóżką można tutaj pokusić.
Oplala. Czarna. Kurczę, teraz y, jest, pokażę Wam sukienkę. Wam gdzieś tutaj wkleję, jak znajdę, była również w wersji kolorystycznej czerwonej, na którą ja chciałam się pokusić, jednak nie było mojego rozmiaru. I ta sukienka y, jest również oczywiście w rozmiarze S, dwieście dziewięć złotych. Ona też jest właśnie mega połyskująca takimi drobinami. W jaki kolor te drobinki wpadają? Jejku. Taki, spójrzcie. O, tak się mieni, ale cudownie to fajnie widać. Cieszę się bardzo. I ona już jest taka, wiecie, po prostu y, mała czarna z dekoltem. I tutaj ma również troszkę marszczenia y, na jednym z boków. No i piersi są tutaj, y, piersi, no materiał jest tutaj zakładany tak na piersi. I to będzie, myślę, taka, wiecie, troszkę mini czarna. Kolejna sukienka w kolorze ciemnej zieleni S K, dwieście czterdzieści dziewięć złotych. A to już jest taka chyba butelkowa zieleń. Przepięknie skrojona sukienka, ojeju. Spójrzcie na to. Czekajcie, nie mogę się tutaj dostać do przodu. To będzie takie... Jezu, jak to wygląda w kamerce, to troszkę jak granat, tak w podglądzie zaglądam. Ma ona takie miączka cienkie, jednak tutaj nam spada na ramiona ta tutaj szersza taka nakładka. No, powiem Wam, że jak się ubierze, to chyba po prostu to będzie wszystko ładnie widać, bo tak ciężko Wam pokazać. O, taki biust tutaj lekko zaokrąglony i taka po prostu prosta. Również tutaj ma e, takie falbany z jednych stron. Nie wiem, czy nie zamówiłam takiej samej, tylko w pudrowym różu, czy ona jest troszkę inna. Chyba będzie powtórka z rozrywki, tylko w innym kolorze. Nie wiem, jak to się stało, ale też fajnie. Zobaczymy sobie, jak wygląda w dwóch wersjach kolorystycznych. Ta jest również za dwieście czterdzieści dziewięć złotych. I yy, nie, jest troszkę inna. Aha, dobra, ta już nie ma tych ramionczek, yy, tylko ma właśnie takie szersze tutaj, taką łódkę nam zrobi. I tył prezentuje się tak fajnie nałożony ten materiał. To będzie taka lekko, wiecie, taliowana sukienka, która nam będzie... Czy to jest przód? Jeju! Ej, ja nie wiem teraz, serio. Z boku ma zamek. Nie, no to będzie przód. Co ja gadam, Boże, przepraszam. To będzie przód i tył klasycznie gładki. <laughs> Ładny, piękny kolor. Lekki rozporek. Także spoko.
Kolejna sukienka w również przepięknym odcieniu fioletu. E, eseczka dwieście czterdzieści dziewięć złotych. No i mają, widzę, podobne tutaj ceny tych sukienek, nie są tak bardzo zróżnicowane. Hop. Aha, i to jest ta z długim rękawem. Przepiękna tutaj zakładana. Marszczenia ma po boku. Przód jest lekko taki e, szpic. I fajne marszczone tutaj ma długie rękawy. Także jest również sukienką, którą wykorzystamy nie tylko na e, jakieś święto, ale myślę, że z długim rękawem jakoś tak częściej, przynajmniej ja, e, gdy idę w gości, wolę mieć długi rękaw niż taką kusą sukienkę na ramionczkach. I przechodzimy do ostatniej. Kurczę, to jest jakaś mega ciężka. E, One size. Sukienka fuksja. E, dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Jej, jaka ciężka. Nie wiem czemu. Aha, ja wiem. <laughs> Jaka ciężka, nie wiem czemu ja wiem. To jest sukienka, którą e, mierzyłam wcześniej, ale ona była w takiej limonkowej wersji, bardzo cieniutka, letnia, a to jest po prostu wizytowa, z takimi długim, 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 długim zapasem materiału, który wiążemy na przeróżne sposoby. Można ją krzyżować, można na szyję. Ja spróbuję Wam e, tych parę sposobów na sobie zaprezentować. Będzie ona bardzo długą sukienką do samej ziemi i plecy będą odkryte, tak jak sobie po prostu e, sami na to pozwolimy. Także co, ja wskakuję w te wszystkie kiecki i zaraz do Was wracam. Mam nadzieję, że piękniejsza. <laughs> Dobra, i mam pierwszą sukienkę. Myślę, że jest przepiękna. Wiem, że mi w czarnym nie do twarzy, ale chociaż na Sylwestra bym się ubrała w taką czerń i yy, połyskującą. Wiem, że kurczę mieli na stronie tą czerwoną, na nią polowałam. Mam nadzieję, że Wy znajdziecie w swoich rozmiarach. Yy, jak, tak jak mówiłam, postaram się Wam ją pokazać również. Ale skupmy się na tej czarnej. Jest to przepiękna sukienka. Myślę, że tutaj nawet taka M-ka by weszła. E, jeśli chodzi o biust, można go sobie troszkę, wiecie, tak odkryć. A można tutaj zakryć tym nadmiarem materiału. Ma na cienkie ramionka, ślicznie połyskuje i jest bardzo wygodna, wiecie? Długość taka do kolanka, jak mówiłam. Przód jednak jest taki e, na krzyż, co robi nam, wiecie, taką troszkę bardziej sexy kreację. No co, jak tam? Jak myślicie, fajna sukienka, czy, czy nie dla Was? No mi się podoba bardzo.
No tak jak mówiłam, mała czarna y, zawsze się przyda. Także ta jest naprawdę spoko. Wiecie co, kochani, jestem zakochana. Spójrzcie, jaka piękna sukienka. Tutaj e, ten rozpierdak, że tak powiem, e, można chować i sobie troszkę uwydatnić nóżkę, jeśli się chce. Sukienka jest dość długa i ten kolor jest po prostu nieziemski. Jeszcze nie widziałam tak pięknego koloru nigdy, po prostu nigdy. Myślę, że do twarzy i brunetką, i blondynką będzie przepięknie. Jest bardzo wygodna. Ja się po prostu czuję, jakbym nie była w jakiejś tam, wiecie, kreacji, Ech, tylko po prostu w jakimś długim podkoszulku. Serio. Ale sukienka jest przepiękna. Ojeju. Jest ona tutaj e, zapinana z tyłu i sukienka jest po prostu nieziemska. Jejku, no po prostu jest przepiękna, naprawdę. Co myślicie, ładna czy nie? Czy wam się kompletnie nie podoba? No ale niemożliwe, żeby się takie cudo nie podobało, po prostu. Fajnie, że jest to tutaj na jedno ramię. W kolorze absolutnie nic, by, nic bym nie zmieniła. W kroju również. Także mega przepiękna. Spójrzcie na ten w ogóle błysk. No po prostu jest zniewalająca. Fajnie ten zieleń się tak, <laughs> ten zieleń, ta zieleń się tak mieni. No nie wiem, czy bym taką sukienkę ubrała na Wigilię, chociaż może tak. Jakaś taka, wiecie, spokojna już rajstopka, włoski czy upięte, czy rozpuszczone, ale ta sukienka naprawdę robi wrażenie. Nie mówcie, że nie. Dobra, mamy kolejną sukienkę. Ja wiedziałam, że to będzie strzał w dziesiątkę ta latika. <laughs> Po prostu to czułam. Spójrzcie na te piękne kroje. Sukienka tak bardzo ładnie tutaj wyszyta, obkrojona, wygodna, co aż dziwne, że bo tutaj ma, wiecie, taki nieoczywisty krój. Tu jest to cienkie ramionko, ramionczko, ramionczko, ramionczko. E, fajny dekolt ukryty. Tył prezentuje się tak. No po prostu jest, jest cudna. Ta już wiecie, jest ta już tak typowo elegancja Francja, że tak powiem. E, nie ma tutaj żadnego... E, oj, ramionko mi tutaj uciekło. Nie ma tutaj żadnego takiego szału w postaci cekin, ale po prostu ten krój robi takie wrażenie, że tutaj już by było po prostu too much, gdyby już tutaj było nawalone cekinami. To jest sukienka, którą bym założyła po prostu na kolację, na jakiś elegancki obiad. No po prostu wszędzie chyba, wiecie. Fajna, co? Kurczę, sama teraz nie wiem, czy oni mieli różne kolory tej sukienki. Podejrzewam, że tak. Jeśli tak, gdzieś wam tutaj wkleję. Ale przepiękna, ojej.
W ogóle jaką robi taką nam fajną, elegan-, yy, fajną talię. No po prostu jest przepiękna. No i mamy kolejną wspaniałą rzecz. Teraz to już w ogóle nie będę wiedziała, co sobie zostawić. Przepiękny krój, równie wspaniale wygodna. O ile taka może być wspaniale wygodna, nie wiem, no ale jest po prostu mega wygodna. E, śliczny krój, taki przedkolanko. Tutaj mamy również e, taki rozjazd, że tak powiem, ona jest zszyta tak, o spójrzcie. Hop. Także nie będziemy świecić tutaj absolutnie majtkami, nawet jak nam się tutaj sporo podwinie. Bardzo fajny, przemyślany wzór tej sukienki. No jest po prostu piękna, kolor też cudowny. Podejrzewam, że również mieli różne warianty kolorystyczne. No ale mi ten kolor stanowczo odpowiada. Mam nawet pazurki w tym kolorze. Make-up dzisiaj, także jakoś się tak dobrałam do niej. No przepięknie leży, fajnie podkreśla pupkę. Pokażę wam jeszcze tył, a coś takiego. No i przód prezentuje się tak. Bardzo ładna. Dobra, mamy następną sukienkę. Również jest przepiękna. Kurczę, no, ta ma już, wiecie, taki tutaj fajny dekolt. Ja teraz jestem mega blada, więc nie wiem, czy mi ten kolor tak e, nie wygasza mnie. Może w innej kolorystyce by wyglądała lepiej, chociaż ja lubię takie kolory bladoróżowy nude. Również jest fajnego, bezpiecznego tutaj, e, bezpiecznej długości. Oczywiście ma tutaj ten e, rozporek. No jest po prostu piękna. Fajnie e, ten biust nam tutaj tak ładnie trzyma, że tak powiem. Pokażę Wam tył. Tył wygląda tak. I wiecie co, ona jest mi tutaj troszkę taka, nie wiem czy ciasna, ale nie wiem czy jakby wyglądał po prostu rozmiar większy w niej, bo miałam problem, żeby się troszkę dopiąć, ale wiecie, mąż troszkę pomógł i już tego tak nie czuję na sobie. Jednak problem z tym zapięciem miałam, także sugerowałabym się może tutaj z doborem y, ciut większej rozmiarówki, nie wiem, tam chyba mają na stronce tabelę, także zmierzcie się, ja tego oczywiście nie zrobiłam i sobie zamówiłam taką na oko, <laughs> ale sukienka jest naprawdę ekstra, również jest elegancka i na przeróżne okazje. Skoczyłam w tą przepiękną fuksjową sukienkę, no i również, tak jak się spodziewałam, jest idealna. Ta już jest dość krótsza, spójrzcie, taka wiecie, taki kawałeczek dość spory przed kolanko, ale to mi kompletnie nie przeszkadza. Fajny ma tutaj nieoczywisty e, przód, ładnie obszyta, przepięknie, ma długie rękawy, tak jak mówiłam, ma tutaj te marszczenia, bezpieczny dekolt, lekka bufka. Fajnie, że ma tutaj dość sporo tak materiału, coś się tutaj <laughs> dzieje, bo wiecie, w święta troszkę nam przybędzie, nie ukrywajmy tego, podjemy sobie troszkę. Wywali nam tu i ówdzie, <laughs> dlatego przyda się tutaj taka bezpieczna strefa. No i ta sukienka to ma. Mi się podoba bardzo. Jest troszkę taka, jakbym się czuła troszkę bardziej opięta, nie, dopasowana, o, to jest to słowo. Jest mi taka dość o, dopasowana, także uwypukla tam chyba nawet to, co ma. <laughs> Widzę, że nawet zrobiła mi taką fajną tutaj pupkę. No i sukienka jest po prostu przepiękna. Ja po prostu już nie wiem, co y, mam sama mówić. Może ktoś mi tutaj zarzuci, że te sukienki są bardzo do siebie podobne. Może i są, może i są, ale po prostu każda w sobie coś ma. Miała w sobie coś przepięknego, coś unikatowego, że po prostu musiałam je <laughs> zamówić. Po prostu nie potrafiłam się, nie potrafiłam którejś z nich, że tak powiem, odmówić tej sukience. No i mówię, wrzucam do tego koszyka, wrzucam tam już, wiecie, kwota już z kosmosu. No ale mówię, zrobię to dla Was, zrobimy fajne, mierzymy na właśnie świąteczne dni. Bardzo ładna, mi się strasznie podoba. Dobra, jestem w ostatniej już kiecce, bardzo długiej. Fajnie, takiej kuszącej. Nie wiedziałam nawet, że ma ten rozporek. Ona ma tutaj <laughs> bardzo dużo materiału, dlatego tak wiecie, uważam, żeby jej nie podeptać. Sukienkę tą raczej powinno się nosić bez stanika, ewentualnie wiecie, takie wkładki lub ten przeklejany biustonosz, bo spójrzcie na plecy. Plecki są piękne. I tak jak mówiłam, na różne sposoby można ją tutaj budować. Te krzyże, te sznury sobie tak zwinąć. E, no po prostu przeróżnie wiązać. Ja tutaj ją tak związałam troszkę niechlujnie. <laughs> No nie wiem, nie, nie potrafię, wiecie. Bym musiała zobaczyć sobie właśnie na necie, jak to jest wszystko fajnie powiązane, bo można tutaj e, nie tak jak ja porobić takie sznury, tylko tak jedną ładną jakby część sobie zrobić, jakby taka kokarda szła i nam tutaj zwisała. Można to puścić z tyłu całkowicie. No tak jak mówiłam, przeróżne są opcje tej sukienki. I na stronce jest ona też założona w ten sposób, że jest całość na jedno ramię. Ja Wam spróbuję się to zaprezentować, ale także Wam tutaj wkleję, jak to wygląda po prostu na modelce, bo wiecie, mi to może troszkę no nieumiejętnie wyjść. Dobra, próbuję Wam zaprezentować tą drugą wersję. Założyłam wszystko na jedno ramię.
I tył prezentuje się tak. Również tył można sobie tam yy, poprawić jak się chce, czy na krzyż, czy w ten sposób. Te sznury są bardzo długie, także tu się nie bójcie, że Wam zabraknie tego sznura na jakiś tam e, eksperyment. Mega długie, musiałam tutaj parę razy e, się w pasie przewinąć. No i nie wiem, która wersja jest ładniejsza, obydwie myślę, że są ładne. A przede wszystkim sukienkę można wykorzystać po prostu na, e, na różnych imprezach, nawet na tych samych, którzy będą gości, którzy się powtarzają, ponieważ sukienkę można sobie na różne sposoby ograć i w ten sposób mamy nową. Sukienka jest bardzo długa. Podejrzewam, że e, taka do szpilek to Wam wiecie, e, jeszcze przykryje ciut stopy. Ale nie, że będzie się ciągnęła po ziemi, taka idealnie długa. Fajna, naprawdę, bardzo, bardzo ładna. Dobra kochani, to już koniec tego sukienkowego haulu. Mam nadzieję, że ten obiecany filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, po prostu docencie moją pracę. Proszę o kciuki w górę, o komentarze. Bardzo jestem ciekawa po prostu, co sądzicie o tych sukienkach. Czy tak jak ja, byliście po prostu zaskoczone właśnie oryginalnością i krojami tej, tej marki? Czy po prostu dla Was to nie były strzał w dziesiątkę? Jestem mega ciekawa, także piszcie mi tam na dole w ogóle, która sukienka Wam się spodoba najbardziej, bo to jest dla mnie najbardziej pomocne, bo nie będę oczywiście wiedziała, z którą zostać, a z którą się pożegnać. Także zachęcam Was do subskrypcji, dążymy do, do pięciuset subskrypcji, <laughs> dla mnie to jest mega po prostu. Ja Was serdecznie pozdrawiam, ściskam, także narka!